Ada Mickiewicz, ballad i romansa, rybka, ze śpiewu gminnego. Od dworu, z poblasa z wioski, smutna wybiega dziewica, rozpuściła na wiatr włoski i łzami skropiła lica. Przybiega na koniec łączki, gdzie w jezioro wpada rzeka, załamuje białe rączki i także łosie narzeka. O wy, co mieszkacie w wodzie. Siostry moje świtezianki, słuchajcie w ciężkiej przygodzie głosu zdradzonej kochanki. Kochałam pana tak szczerze, a on nie przysięgał zaślubić. Dziś księżne za żone wierze, kry się ubogą chce zgubić. Niechże sobie żyją młodzi, niech się z nią pieści. Niech tylko ty nie przychodzi urągać się z nich boleści. Dla opuszczonej kochanki cóż pozostało na świecie? Przymijcie mnie, świtezianki. Lecz moje dzieci, ach dzieci. To mówiąc, że mnie zapłacze, Rączkami oczy zesłoni I z brzegu do wody skacze I w bystrej nurze się toni. Wtem z lasu, gdzie się dwór bieli, Tysiączne świece kagańce Zjeżdżają goście weseli, Muzyka, hałas i tańce. Lecz mimo tego hałasu Płacz dziecięce słuchać w lesie, Gdy sługa z lasu, i dziecię na ręku niesie. Ku wozi obraca kroki. Widzi łoza, gęsto splecione, wzdłuż wykręconej zatoki, okryła rzeki ramiona. Tam staje, w ciemnym zakątku, płacze i woła. Niestety, a któż da piersi dzieciątki? A gdzie ty, Krysztof, a gdzie ty? Tam coś się z lekka potrąci. Wśród kryształowej przezroczy, woda się z lekka zamąci. Rybka nad wodę podskoczy. Jak skałka płaskim bokiem, gdy z lekkich rąk chłopca pierzchnie, tak nasza rybka pod skokiem mokre całuje powierzchnię. Złotymi plamkami nadobna kraśna ma po bokach piórka, główka jak na paszsek drobna, oczko drobne jak Wtem robią łuskę odwinie, spójrzy dziewicy oczyma, z głowy jasny włos wypłynie, szyjka cieniuchna się wzdyma. Na licach róża, na karasa, w piersi jak jabłuszka mleczne. Rybią ma płatwe do pasa, płynie pod krusty nadrzeczne. Dziecie bierze do ręki, u łona białego tuli, luli woła, mój maleńki, luli, mój maleńki luli. Gdy dziecie płakać przestało, zawiesza kosza na gałęzi i znów ściska swe ciało i główkę nadobną zwędzi. Znów ją łuski powleką, od boków wyskoczą skrzelki plusła i tylko nad rzeką kipiące pękły bąbelki. Tak co wieczora, Ranka, gdy sługa stanie w zakątku, wraz wypływa świtezianka, żeby dać piersi dzieciątku. Za jednego wieczora nikt nie przychodzi na smugi, już zwykła przymija pora, nie widać dziecięciem sługi. Nie może on przejść tą stroną, musi zaczekać troszeczkę, bo właśnie teraz pan z żoną poszli przekąsku nad rzeczkę. Wrócił się, czekał z daleka, za gęstwem usiadł z Lecz próżno czeka i czeka, nikt nie powracał tym szlakiem. Wstaje i dłoń w trąbkę zwinął i patrzy przez palców szparę. Ale i dzień już przeminął i mroki padają szare. Czekał długo po zachodzie, a gdy noc gwiazdy zapala, Zbliża się z lekka ku wodzie i śledzi oczyma z dala. Przebóg, cudy czy moc piekła, Uderza go widok nowy, Gdzie pierwiej rzeczółka ciekła, Tam suchy piasek i rowy. Na brzegach porozrzucana, wala się odzież bez ładu. Ani pani, ani pana nie widać nigdzie ni śladu. Tylko z zatoki połową sterczał wielki głazu kawał, i dziwną kształtu budową dwa ludzkie ciała udawał. Zdumiewa się wierny sługa, rozpierzchły myśl nie złowi. Przeszła godzina i druga, ni wreszcie słówko przemówił: Krysiu, o Krysiu. Zawoła, echo mu Krysiu odpowie, lecz próżno patrzy dookoła. Nikt nie pokazał się w rowie. Patrzy na rów i na głazy, otrzepot na lico zbladłem i kiwnie głową trzy razy, jakby chciał mówić: już zgadłem. Dzieciątko na ręce bierze, śmieje się dzikim uśmiechem i odmawiając pacierze, wraca do domu z pośpiechem.